Dzieci zabierane siłą i wywożone z Mariupola. Wiadomo, gdzie trafiły przymusowe przesiedlenia dzieci w Mariupolu. Trzeba odnaleźć ich rodziców. Rosyjscy najeźdźcy siłą wywieźli do Rosji około czterdzieści tysięcy Ukraińców, przedstawiając te przymusowe przesiedlenia jako rzekome ewakuacje, oświadczyła wicepremier Ukrainy Iryna Wereszczuk. Z obleganego Mariupola dzieci bez rodziców zostały wywiezione przez okupantów do szpitala w okupowanym Doniecku. Mer Wadym Bojczko oświadczył ponadto, że już połowa z pięciuset czterdziestu tysięcy mieszkańców Mariupola opuściła to miasto. Rosja tworzy alternatywną rzeczywistość humanitarną i próbuje ustanowić swoje własne tak zwane trasy ewakuacyjne dla mieszkańców Mariupola do Rosji. Zgodnie z oczekiwaniami większość mieszkańców nie chce uciekać na terytorium agresora. W rezultacie rosyjskie wojska siłą zabierają cywilów w głąb okupowanych terytoriów lub do Rosji, podkreśliła Wereszczuk. Dziesiątki tysięcy przymusowo przesiedlonych Ukraińców, mówimy już o dziesiątkach tysięcy Ukraińców przymusowo przesiedlonych w ten sposób, zaznaczyła ukraińska wicepremier. Dodała, że rosyjskie wojska działają w podobny sposób również na okupowanej przez siebie części obwodu kijowskiego, gdzie próbują przymusowo deportować Ukraińców na Białoruś. W obleganym przez siły rosyjskie Mariupolu nad Morzem Azowskim panuje dramatyczna sytuacja humanitarna, a według mera Wadyma Bojczenki zniszczonych zostało osiemdziesiąt procent domów mieszkalnych. Z przekazanych przez niego informacji wynika, że miasto opuściła już połowa z pięciuset czterdziestu tysięcy mieszkańców, którzy żyli tam przed wojną. Bojczenko powiedział, że w pierwsze dni agresji, gdy kursowały jeszcze pociągi i można było wyjechać samochodami, Mariupol opuściło sto czterdzieści tysięcy ludzi. Potem, w znacznie trudniejszym warunkach, wyjechało kolejnych sto tysięcy, a sześćdziesiąt tysięcy udało się wydostać korytarzami humanitarnymi. Według mera około dwadzieścia trzydzieści tysięcy mieszkańców zostało przemocą wywiezionych do Rosji przez żołnierzy rosyjskich. Jest z nimi kontakt, ale słaby. Poza tym, zdaniem mera, ludzie ci boją się mówić, bo nie wiedzą, co z nimi dalej będzie. Bojczenko powiedział, że nie wie, czy uda się tych ludzi wywieźć z Rosji na przykład do Polski, bo są im odbierane paszporty. Mariupol. Dzieci wywiezione bez rodziców z miasta siłą od szóstego dnia wojny. Staramy się robić wszystko, by funkcjonowała trasa ewakuacyjna. Ale wojska rosyjskie robiły i robią wszystko, by w Mariupolu nie pozostał ani jeden autobus. sto pięćdziesiąt nowych autobusów przeistoczyli w popiół, oznajmił mer Mariupola Bojczenko.
W tym obleganym mieście najeźdźcy wywożą do Doniecka najmłodszych Ukraińców, siłą zabierając ich od rodziców. Na drugim oddziale zakaźnym przebywa dużo dzieci, które zostały przywiezione z Mariupola. Mają odzież, ale potrzebują pampersów, mieszanek mlecznych i owoców. Nie ma z nimi rodziców. Trzeba ich odnaleźć i nie lekceważyć żadnych ogłoszeń o zaginionych dzieciach, powiedziała agencji jedna z mieszkanek Doniecka. Ukrinform podaje też, że w niektórych szkołach Doniecka ulokowano przywiezionych przez rosyjskich żołnierzy z Mariupola dorosłych i jeśli nie mają oni w Doniecku krewnych, to są wywożeni do Taganrogu w obwodzie rostowskim Rosji. Ludziom tym zabierane są telefony i dokumenty, które potem nie wszystkim zwracają. Według mieszkańców Doniecka są oni w złym stanie psychicznym, widać, że są zmęczeni, wyczerpani i przeważnie milczą.